Polskie emerytury są sprzęgnięte z systemem emerytalnym ukraińskim. Okresy składkowe na Ukrainie i okresy składkowe w Polsce łączą się i proszę Państwa, w tej chwili mamy do czynienia z systemem, który za kilka lat wybuchnie nam w twarz. Jeżeli w tej chwili czegoś z tym problemem nie zrobimy, to my będziemy mieć kolosalny problem z polskimi emeryturami. Każdy Ukrainiec, który przepracuje powiedzmy 24 lata na Ukrainie i przyjedzie na rok do Polski, do pracy, do końca życia będzie przez nas utrzymywany. Do końca życia. Razy miliony. Proszę Państwa, w tej chwili naprawdę miliony Ukraińców przed samą emeryturą może przyjechać do Polski do pracy dosłownie na kilka miesięcy i oni już nabędą prawa emerytalne w Polsce. Średnia emerytura na Ukrainie wynosi 300 zł. U nas minimalna wynosi 1100 zł. Różnicę dopłaci państwo polskie do końca naszego życia. Także na pytanie, skąd się biorą polskie emerytury, ja odpowiem, polskie emerytury za chwilę przestaną istnieć, ponieważ system tego nie wytrzyma. W tej chwili polski system emerytalny jest najdroższy w krajach OECD. On w tej chwili zabiera 10% polskiego PKB, a jeszcze nie wypłacamy milionów emerytur pracownikom z Ukrainy. To samo się dotyczy pracowników z Mołdawii, ponieważ ten sam system został wprowadzony. Mołdawianie też stanowią bardzo liczną w tej chwili mniejszość na polskim rynku pracy. Te same emerytury zostały wprowadzone w porozumieniu z Mongolią. Te same emerytury zostały wprowadzone w porozumieniu z Izraelem. Na przykład mało osób wie, że do dzisiaj państwo polskie utrzymuje zbrodniarzy komunistycznych, którzy uciekli do Izraela w połowie XX wieku. Panie redaktorze, to będzie bardzo boleć. Ten system za chwilę się przewróci. Jeżeli ktoś z tym nic nie zrobi w krótkim terminie, jeżeli ktoś nie zatrzyma tego szaleństwa, a to szaleństwo jest bardzo łatwo zatrzymać. Umowy międzynarodowe, na podstawie których działają te systemy, są możliwe do wypowiedzenia zwykłą większością sejmową.